Tutaj najnowszego Alpexa 4K i zaraz zobaczymy, co jest w środku. Oprócz oczywiście naszego Alpexa 4K mamy w zestawie takie piękne etui. Oczywiście pasek, gdybyśmy chcieli to etui założyć sobie na ramię. Mamy oczywiście ładowarkę do ogniw, tutaj akurat na dwa ogniwa. Mamy bardzo piękną ściereczkę do przecierania obiektywu. Mamy również instrukcję do pobrania aplikacji Hikmicro Sight. Oczywiście instrukcja bardzo obszerna w 24 językach, w tym polskim. No i oczywiście dołączone w zestawie ogniwo o pojemności 3200 mAh. Tak się przedstawia ten zestaw.